Co my tu mamy ciekawego? Dawajcie, zobaczymy. Gry roku ujawnione. Mirek Handlarz Symulator i darmowy R P G podbija Steama. Dawaj, sprawdzamy w to. Let's go, let's go, let's go. Zobaczymy, co tam mamy The Game. Na Clair Obscur jest Kingdom Come zapowiada się dobrze.
Ten darmowy R P G w otwartym świecie dopiero co wyszedł, a już rozwala Steama. Poznajcie Where Winds Meet, czyli grę, która jest w tym momencie najbardziej trendującym tytułem na Steamie.
Uuu, dwieście koła.
Ubisoft już niedługo może zostać przejęty
Kurde, czy to będzie kolejny, czy to będzie... O, Ubisoft. <laughs> O, moje ulubione newsy dnia. Co tam, co tam na giełdzie Ubisoftu? Nic, bo jest zamknięta. <laughs> Ale czy ta gierka o tych wiatrach, to faktycznie to nie jest taka sytuacja, która pokazuje, że darmowe gierki mają szansę, że darmowe gierki mogą być świetnym systemem monetyzacji. Nie w dzisiejszych czasach, mógłbyś pomyśleć. Fajnie jest wypuścić darmową grę, monetyzować ją mikrotransakcjami, M T X-ami, skinami. Ale żyjemy w czasach, w których sprzedajesz grę, a potem nadal ją monetyzujesz. Czyli masz jabłko i jesz jabłko.
lub sprywatyzowany, polski symulator, który poleciał viralem, oraz Techland o usuniętej odsłonie Dying Light. To i wiele więcej w dzisiejszym odcinku, więc lecimy z materiałem.
O, też ciekawe. Dobre newsy dzisiaj.
Bardzo możliwe, że Ubisoft będzie kolejną firmą, która zostanie przejęta przez inną firmę z
Mm. <laughs> Kurwa, ale smaczne holy do tych newsów. Kurde, nie miałem pojęcia, że się obudzę do takiego świetnego lootboxa. Kto by się spodziewał? Zupełnie kurwa nikt. Czy to była tak świetnie sobie radząca firma? Ja wam powiem tak. Szczerze Ubisofcie, szczerze Ubisofcie. Wiecie, że Ubisoft jest przeze mnie wyśmiewany już naprawdę od długiego czasu. Wiecie, kto tak naprawdę stoi za największym upadkiem Ubisoftu? Wszyscy ludzie, którzy w toksyczny sposób wmawiali wszystkim innym, że ich gry są zajebiste. Wszyscy dziennikarze, którzy wystawiali im wysokie noty. Wszyscy ludzie, którzy mówili, żeby nie patrzeć na wkurwionych graczy, którzy nie kupują ich gry. Wszyscy ludzie, którzy mówili, że tak, twórzcie gry dla nowoczesnej widowni. Szkoda, że nie udało im się znaleźć tej nowoczesnej widowni. Największym problemem upadku Ubisoftu nie jest sam Ubisoft, a cała toksyczna pozytywność, która była wokół niego budowana. I w momencie, gdy firma upadała i płonęła, to każdy mówił, nie, nie, jest zajebiście, jest zajebiście, kurwa. I przez to upadają takie firmy. I teraz co jest najlepsze? To nie są grifterzy, to nie są hejterzy, to nie są ludolodzy, to nie są ludzie, którzy plują jadem, który, którzy kurwa zakupują te firmy. Nie, te firmy zakupują dosłownie wszyscy ludzie, którzy siedzą i w momencie, gdy wszystko kurwa idzie nie tak, gdy wszystko się wali, to wmawiają każdemu naokoło, że jest kurwa git. I to właśnie przez was ludzie potem tracą pracę. Bo w momencie wtedy, gdy jest potrzebny feedback, to tego feedbacku się nie daje. Gdy jest czas na to, żeby wyrazić swoje opinie na temat trailera, na temat nadchodzących tytułów, to tego się nie daje, tylko się wszystkich kurwa ucisza. Więc jak z Ubisoftu zostanie zwolnione dziewięć tysięcy osób, no to kurwa ja proponuję przybić brawa tylko wszystkim osobom, które zachwalały najnowszego Asasyna, które wychwalały Star Wars Outlaws I wszystkie inne produkty, kurwa, produkty, półprodukty, które Ubisoft wyrzucił, bo to wy próbowaliście wmówić wszystkim, że jest świetnie, no nie?
zewnętrzną, której to, uwaga, siedziba nie jest podobno w U S A, więc mamy tutaj kilka możliwości, a na początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku pojawiły się informacje, że dwadzieścia pięć procent udziałów Ubisoftu zostało nabyte przez chiński Tencent.
Oho, Tencent.
No i wiele osób twierdzi, że Tencent może przejąć większość udziałów Ubisoftu, że jest na to duża szansa, a skąd w ogóle pojawiły
Znaczy, obecnie z tego, co patrzyliśmy ostatnio, u Tencent już ma dziesięć procent udziału w spółce matce Ubisoftu i dwadzieścia procent w tym, jak się to nazywa? Kurwa, coś na V. W tej drugiej spółce, gdzie wydzielili Vantage Studio, gdzie wydzielili kilka pomniejszych I P-sów, więc Tencent ma spory procent, a chyba potem rodzina Guillemot ma w okolicy piętnaście procent. No ale kurwa, kto by się spodziewał, że Ubisoft zostanie sprzedany? Ja wam powiem tak, totalnie bez przypału to mówię, moim zdaniem Ubisoft jest do odratowania. Serio, Ubisoft się da stuprocentowo odratować. Kwestia jest tylko taka, że to będzie wymagało kilku lat, ale Ubisoft w dwa trzy lata jest do odratowania. Remake Raymana, remake Prince of Persia, remake pierwszego i drugiego Asasyna, a potem trylogii Asasynów z The Auditore da Firenze. Remake Splinter Cella, wypuszczenie kurwa nowego Splinter Cella, nowy Far Cry, remake starego Far Cry'a, którego ludzie lubią najbardziej, Heroesy, remake Heroesów pięć. <laughs> To komicznie brzmi, no nie? Gdzie wiecie, jak ja się wypowiadam o remake'ach, ale Ubisoft jest w stanie się uratować remake'ami. Serio. Zróbcie, kurwa, jedną dobrą grę, która będzie waszym głównym koniem napędowym, a potem odnówcie świetne I P-sy, które macie. Naprawdę. I tyle. I was się da uratować. Serio, was się da uratować.
się informacje o tym, że Ubisoft może zostać wykupiony. Otóż na profilu na Xie Detective Seeds pojawiła się informacja, że ktoś poważnie myśli o wykupieniu francuskiego dewelopera. Info miało zostać poparte przez
Ciekawy jestem, za ile Ubisoft pójdzie. To będą strasznie, kurwa, ciężkie spekulacje. To będzie strasznie ciężkie do obliczenia, za ile Ubisoft pójdzie. No obecna wartość Ubisoftu jest w okolicy ile? Miliarda? Tak naprawdę? To jak on ma, wiesz, warto, wartość giełdową, jaki on ma market cap, to jest zupełnie co innego, po, po jakiej cenie się go wykupuje. Activision poszło za siedemdziesiąt miliardów dolarów. Ubisoft niby patrząc na nich pod względem gamingu, to wydaje się, że mają więcej, ale my patrzymy na gry, gry, a jednak kurwa Activision miało Candy Crusha, nie? I inne mobilki. Więc tutaj jest taka sytuacja, kurwa, no ale no są w dołku. Ale są w dołku, z którego, z którego da się ich wyciągnąć, nie?
pracownika studia, który stwierdził, że nie będzie to firma ze Stanów Zjednoczonych. I tutaj można sobie zacytować. Nie powiedziano mi, kto jest kupującym, poza tym,
Pomyślcie sobie, jak jest źle z Ubisoftem, jak kilka minut przed opublikowaniem raportu giełdowego, jakiego giełdowego, sprzedażowego i finansowego, uciekają od tego, unikają.
No nie? To jest pierwsza rzecz, a potem mrożą swoje akcje w momencie, gdy tylko na chwilę się odbiły. Tylko gdy się na chwilę odbiły, to je zamrozili. To nie są ruchy, które się wykonuje tak, o, bo chuj, mamy sobie czas, zamroźmy sobie akcję. Oj nie.
że nie jest to podmiot z U S A i plotkuje się o tym od jakiegoś czasu. Zapytałem, czy handel akcjami zostanie wznowiony w tym tygodniu. Nie wiem takich rzeczy, ale przedstawiciele potencjalnych nabywców przyjeżdżali do studiów, żeby obejrzeć projekty, więc myśleliśmy, że coś może się szykować.
Dzięki Holsu.
No i być może zastanawiacie się, o co chodzi z tym wstrzymaniem handlu akcjami. Otóż ostatnio świat obiegła informacja, że Ubisoft dosłownie na dziesięć
Tak jak różnica między milion sprzedanych kopii a milion zaangażowanych graczy, no. Oj tak, gdzie ten sukces, kurwa, asasyna? No, no, no.
minut przed rozpoczęciem swojej konferencji finansowej ogłosił przełożenie publikacji wyników na pierwszą połowę roku fiskalnego dwa
Kurwa, fajny, nie? Jeszcze w tym samym roku powiedzieć. A nie mówiłem? A nie mówiłem? Aaaa! <laughs> Ja pierdolę, ale ten, ale jaja. I teraz słuchajcie, widzowie, pamiętajcie, że właśnie taką wiedzę jak nabytą na tym kanale możecie używać, żeby inwestować tak naprawdę, bo to jest nic innego jak analiza fundamentalna. Więc pamiętajcie, że rejestrując się na X T B możecie odebrać kurs dla początkujących inwestorów z kodem LUDOS, gdzie dostaniecie fenomenalne materiały odnośnie tego, jak działa giełda, jak na niej inwestować. Ale pamiętajcie, nigdy nie inwestujcie ze względu na to, co powiedział wam śmieszny koleś z wąsem w internecie. Pamiętajcie, że to są instrumenty finansowe, które są ryzykowne, musicie inwestować odpowiedzialnie i nic, co zostało tutaj powiedziane, nie jest radą inwestycyjną. Ale używajcie tej wiedzy, bo kurde, na tym Ubisoftie, ajajaj. No można, można sobie naostrzyć zęby, definitywnie.
dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć. Do tego firma poprosiła o wstrzymanie handlu akcjami i obligacjami od czternastego listopada aż do daty publikacji danych finansowych. Jest to naprawdę rzadka sytuacja, nieczęsto zdarza się coś
Bardzo rzadka. Wskażcie, kurwa, jedną firmę z gamingu, która coś takiego robi. Serio, po-, pokażcie mi ostatni przypadek taki, który, który, który miał miejsce z czymś takim. To jest tak rzadkie.
takiego, żeby firma tak nagle podejmowała, co by nie było, bardzo poważne decyzje. No i nie trudno domyślać się, że jest tam duże zamieszanie i być może jest to powiązane z przejęciem przez inny podmiot. Ubisoft w swoim komunikacie nie podał żadnego konkretnego powodu opóźnienia, a poza Tencentem udziałowcem Ubisoftu jest także fundusz inwestycyjny Arabii Saudyjskiej, który to jak wiadomo zainwestował pięćdziesiąt pięć miliardów dolarów w przejęcie Electronic Arts i było to jedno z
Pomyślcie, że jak oni byli w stanie sobie tak po prostu kupić E A, to jak to wygląda teraz pod względem kupienia Ubisoftu? Przecież kurwa Ubisoft przy tym to jest, wiesz, to jest tak jakbyś był w sklepie, zrobił zakupy na cały tydzień i byś sobie przychodził obok piekarni i byś, o, kupię sobie pączka. <laughs> To jest taka sytuacja. To jest, to są grosze.
najgłośniejszych wydarzeń drugiej połowy dwa tysiące dwudziestego
Nie no, jak, jak E A poszło za pięćdziesiąt pięć miliardów, Activision poszło za siedemdziesiąt miliardów, to tutaj trzeba wziąć takiego bardzo ważnego pod uwagę, że to wy, wykupienie takiego studia to jest jedno, Tencent, no jak to będzie wykupywał, no to na sto procent wejdzie tutaj komisja odnośnie monopolu i nie wiadomo, czy w ogóle pozwolą Tencentowi to kupić, bo Tencent ma ogromną część rynku i w ogromnej ilości firm, których nawet nie ma pod sobą, to macza palce i ma swoje procenty. Więc to też trzeba wziąć pod uwagę, że Tencent może nawet nie dostać pozwolenia na, na wykupienie Ubisoftu. Ale ile byście strzelali? Z trzydzieści, z trzydzieści miliardów chyba wezmą za Ubisoft. I E A pięćdziesiąt pięć, tak? pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć, coś takiego. Activision siedemdziesiąt. dziesięć, nie, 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 no na pewno więcej niż dziesięć, wiesz, oni i miliard to są teraz warci po prostu na, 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 na giełdzie. Mi się wydaje, że w, ja, ja bym strzelał w okolicy trzydziestu, oni nadal mają bardzo silne I P. Wydaje mi się, że najbardziej to jest po prostu zależne od tego, bo tą firmę da się uratować, tylko żeby tą firmę uratować, to ona musi kilka lat podziałać, załóżmy. Ona potrzebuje jakiegoś takiego dobrego planu na pięć lat i ten dobry plan na pięć lat będzie kosztował, bo to będzie trzeba wykupić mniejsze studia, pozwalniać dużo osób i po prostu, no oni będą musieli kurwa robić remake. I oni, jak to ktoś wykupi, to oni będą strzelać remake'ami starych gier. Ja wam to gwarantuję, bo to są kurwa darmowe pieniądze, tylko że sytuacja jest taka, że pytanie, wytworzenie tych gier to jest jedno, ale ile będzie kosztowało utrzymanie obecnej struktury Ubisoftu? No bo oni mają zadłużenia finansowe, oni mają pracowników do opłacenia, no chyba że ktoś po prostu wejdzie z wielkimi jajami i, i dziewięć tysięcy pracowników w Ubisoftie, co powiecie na y, dziewięćset pracowników w Ubisoftie. To będzie, to będzie dobry rok chyba, jeśli chodzi o newsy.
piątego roku. Także tutaj pojawiają się tak naprawdę dwie opcje, jeżeli chodzi o przejęcie, a zdaje się, że ogłoszenie przejęcia czy też prywatyzacji firmy może być całkiem prawdopodobne. Tym bardziej, jeżeli informacje są popierane przez pracowników studia.
Prywatyzacja, uuu.
I zdaniem niektórych osób zbliżamy się już do scenariusza, w którym wszystkie największe firmy, które
No popatrzcie, jakie Ubis-, U, all Ubisoft franchises. Ubisoft franchises. Słuchajcie, patrzcie, co oni mają. Oni mają tak. Anno, Assassin's Creed'a, Call of Juarez w ogóle mają pod sobą, też by szło. Oni mają Drivera nawet pod sobą, czy byli wydawcą Drivera? Co ty gadasz? Far Cry'a, całą serię Tom Clancy, Heroes of Might and Magic, Just Dance'a, całego Might and Magic, kurwa, remake Dark Messiah. Nie sprzedałoby to milion kopii? No kurwa, lekko, stary, lekko. Rainbow Six, Rayman, Settlersy, stary, Watch Dogsy, może, może, mo-, może to by się akurat nie sprzedało, ale Prince of Persia jak najbardziej by to zeszło. Jak najbardziej.
Remake Prince of Persia, remake Splinter Cella, fajny Splinter Cell nowy jakiś wypuszczony. Nowe Settlersy, nowe Heroesy. To są takie, trochę takiego penny stocka, tak jakby mają, takich, takich, takich tytułów, co by posprzedawały po jeden milion, po dwa miliony kopii. Remake'i by się im dobrze sprzedały. No chcecie mi powiedzieć, że jak oni by zrobili remake Prince of Persia jedynki, a potem trylogii Ezio di Auditore da Firenze, to to by nie sprzedało dwudziestu milionów kopii łącznie? No pewnie, żeby sprzedało. No pierwszy sprzeda dwa trzy miliony, jak będzie zrobiony dobrze. Assassin's Creed dwa lightowo sprzeda pięć sześć milionów, tak mi się wydaje. Trackmanię ludzie lubią bardzo. Trackmania ma też w ogóle bardzo zaangażowaną yy, tą, bardzo zaangażowaną grupę speedrunnerską.
Znaliśmy przez lata, zostają przejęte albo sprywatyzowane. I tym bardziej przemawia za tym fakt, że wstrzymano handel akcjami na giełdzie.
A myślisz, że tam jest aktualnie gadka o dofinansowaniu od rządu, dlatego siedzą cicho? Co, żeby dofinansował ich rząd i by przeszli na spółkę prywatną? Mi się wydaje, że żeby tam były takie ruchy rządowe, to jest trochę za mało czasu. Bo Ubisoft był w takiej sytuacji, gdzie Assassin's Creed miał ich uratować i ten Assassin's Creed wyszedł ile pół roku temu. I żeby to wszystko oszacować, to oni teraz siedzą w palącym się budynku i teraz może zaczynają o tym gadać, ale, ale wątpię, żeby... Znaczy rząd by ich na pewno ratował, ale nie mam pojęcia, czy przechodząc na spółkę prywatną, nie?
Od momentu premiery Lies of P wszyscy czekali na jakieś nowości, wyszło D L C, które okazało się zajebiście trudne, a do tego wiemy, że sequel Lies of P powstaje.
No, z fajnym last bossem.
Natomiast okazuje się, że koreańskie studio NeoWiz pracuje jeszcze nad innymi projektami i ma być to aż pięć tytułów. Dowiedzieliśmy się tego ze spotkania z inwestorami, gdzie firma opublikowała wyniki finansowe oraz plany.
Dzięki Mijkom za pierwszy miesiąc.
Jeżeli chodzi o ich cele produkcyjne na najbliższe lata, no to widzimy pięć gier tworzonych przez wewnętrzne zespoły oraz dwa, które NeoWiz zamierza opublikować i co ciekawe, jednym z nich jest C R P G Noir West, który zmierza na P C i konsole i jest stworzone przez zakazane studio. To jak nie trudno się domyślić, polskie studio z siedzibą w Warszawie, których pierwszą grą ma być właśnie singleplayerowy, izometryczny R P G Noir w klimacie Dzikiego Zachodu.
O!
I z opisu możemy wyczytać następujące rzeczy. Wjedź konno do górskiego miasteczka, dawno po upadku kopalni. Jesteś nowym szeryfem, czy pozwolisz, by lokalne tajemnice i sprzeczne interesy cię przytłoczyły, czy też dotrzesz do sedna problemu z miastem. To gra R P G dla jednego gracza, w której przyszłość całej społeczności zależy od twoich wyborów i twojej definicji sprawiedliwości. I co jeszcze istotne, w studiu
Ale poczekaj. R P G? A to trochę brzmi jak Telltale.
izometryczny R P G Noir w klimacie Dzikiego Zachodu.
Izometryczny R P G Noir. Czyli coś na zasadzie chcą robić y, tego. Ale czemu Dziki Zachód? Ja obstawiam, że to nie będzie taki R P G, jak wy myślicie, z chodzeniem i napierdalaniem mobów, tylko taki R P G jak Disco Elysium, nie?
Z opisu możemy wyczytać następujące rzeczy. Wjedź konno do górskiego miasteczka, dawno po upadku kopalni. Jesteś nowym szeryfem, czy pozwolisz, by lokalne tajemnice i sprzeczne interesy cię przytłoczyły, czy też dotrzesz do sedna problemu z miastem. To gra R P G dla jednego gracza, w której przyszłość całej społeczności zależy od twoich wyborów i twojej definicji sprawiedliwości. I co jeszcze istotne, w studiu
Kurde, nie wiem, ja, ja tak mam, stary, że jak myślę o grze na Dzikim Zachodzie, to Wydaje mi się, że ta gra musi być zajebiście dobra, żeby dotarła do szerszej publiki. Że to nie jest zbyt popularne umiejscowienie gierki. To, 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 to nie jest taki najciekawszy setting, który ludzi przyciąga.
Zakazane
Wiecie, no kurwa, mamy Red Dead Redemption i to domyślam się, że mogło być robione z taką myślą, że ok, jest duża liczba osób, która się może zainteresować Dzikim Zachodem po Red Dead Redemption, ale no właśnie, jest bardzo wysoka poprzeczka. Call of Juarez i Red Dead Redemption dobrze poradziło. Stary, Call of Juarez wyszło z sześćdziesiąt lat temu, nie?
znajdują się weterani, chociażby z C D Projektu, także
R D R sprzedał osiemdziesiąt siedem milionów kopii, ale nie można brać w takiej statystyce skrajnych wartości i na ich podstawie wysnuwać wnioski. Ja wam to wytłumaczę na podstawie streamerów i Asmongolda. Asmongold na pewnym etapie poszedł i zrobił sobie kurwa półroczną przerwę. Siedział, jadł steki za dwa dolary, siedział sobie u siebie na werandzie w zasyfionym domu i myślał sobie kurwa o życiu. Asmongold wtedy nagrywał swoje przemyślenia życiowe, wrócił do streamowania po pół roku dosłownie nieobecności w necie i stał się jeszcze bardziej popularny jak był. I wniosek nie jest z tego taki, że jeżeli jesteś streamerem, zrobisz sobie półroczną przerwę, to wrócisz i będziesz jeszcze większy. To są skrajne wartości, to są skrajne przypadki. Interpretowanie jakiegokolwiek elementu w grach komputerowych, biorąc pod uwagę Red Dead Redemption albo G T A, to jest wysnuwanie błędnych wniosków. Nie mówię, że oni wysnuwają błędny wniosek, ale nie można w taki sposób patrzeć na świat. Nie możesz wziąć i popatrzeć kurwa na Elona Muska i pomyśleć, Elon Musk inwestuje w elektryczne auta. Zrobię to samo i będę też najbogatszym człowiekiem na ziemi. To są zupełnie inne światy.
zapowiada się na naprawdę mocną grę, tym bardziej jeżeli dostają wsparcie wydawnicze od NeoWiz. Ale idąc sobie dalej, mamy tam jakiś symulator prawdziwego życia, który jest stworzony przez wewnętrzne studio NeoWiz, survival
Ta, to jest, zobaczysz na Wiz, ile zgarnął siana z Lies of P i jak oni to bardzo szybko reinwestują. Bardzo, ale to bardzo szybko.
akcji, Lies of P sequel, o którym już wiemy, nowy projekt z nastawieniem na narrację oraz nowy Souls-like, który nie będzie powiązany z Lies of P. I najprawdopodobniej to kontynuacja Lies of P jest w tym momencie priorytetem dla studia, ale nie ukrywam, że wolałbym zobaczyć coś innego, a już szczególnie rzecz od studia Zakazane oraz innego Souls-like'a, bo zebrali już cenne doświadczenie i po prostu jestem ciekaw, jakie wnioski wyciągnęli i co będzie dalej.
O, nowy Souls-like.
Dying Light przy okazji The Beasta naprawdę
A co z tą grą Olgi Tokarczuk? No jak to co? Miliony zostały zgarnięte, no i robi się ten... <laughs> I robisz, stary, blueprinta do Unreala piątki, którego nikt nie użyje. No ale zrobiony będzie. Miliony też się zgadzają.
mocno się odbiło, bo dwójka nie spodobała się każdemu, ale co jeśli powiem wam, że Techland miał jeszcze jednego Dying Lighta w zanadrzu, który to projekt został jednak skasowany. Mowa o Dying Light Hellrunners, który miał być zombie runnerem i wiemy, że seria Dying Light jest znana ze świetnego parkouru, także był to, myślę, pomysł całkiem niezły, natomiast pojawiły się pewne zgrzyty, a
Coś na zasadzie... No kurwa, obstałem, że zobaczyli tego. Ghost Runner.
informacji udzielił nam nikt inny jak Tymon Smektała, który to jest jedną z najważniejszych osób w Techlandzie. Projekt miał powstawać w dwa szesnastym dwa tysiące siedemnastym roku i miał być nastawiony stricte na parkour, Endless Runner i miał być to coś w rodzaju Road Race od C D Projektu, a Hellrunners miało nam zapewniać proceduralnie generowane mapy i przeszkody, a Tymon Smektała zaznaczył: eksperymentowaliśmy z grą Dying Light typu Runner, ale po kilku prototypach zdaliśmy sobie sprawę, że nie możemy zrobić wiele, aby wyróżnić ją lub prowadzić innowacje w tym gatunku. Nie było też żadnego związku między Hellrunners a Night Runners. Koncepcja Night Runners, czyli tych nocnych biegaczy, powstała później podczas produkcji Dying Light dwa Stay Human, długo po tym jak Hellrunners został całkowicie porzucony. Także pojawiły się tutaj pewne nieścisłości co do całego uniwersum, które to się rozwijało i w zasadzie podjęło ważny krok przy okazji Dying Lighta dwa. Także no, wydaje mi się, że szkoda, że projekt nie wyszedł, no bo jednak jako taki spin-off mógłby być fajną ciekawostką. Natomiast Techland wolał się skupić na innych projektach i fajnie się odbili, dobrze im to wyszło. Natomiast taki Hellrunners by im nie zaszkodził. Dajcie znać, co myślicie. Where Winds Meet zapowiadało się naprawdę nieźle, szczególnie biorąc pod uwagę, że tytuł jest darmowy. Oczywiście na samym początku warto zaznaczyć, że wcale nie wyglądał jakoś zachwycająco. Grafika raczej należy do tych średnich albo słabych. W wielu miejscach wygląda jak standardowy M M O. To, że gra jest darmowa, sprawiło, że ludzie chętnie
Tak, to jest średnie albo słabe. To jakiego przymiotnika można byłoby użyć do Gothic Remake'a?
ją sprawdzają, a już szczególnie, że główna fabuła to jakieś trzydzieści czterdzieści godzin zabawy, więc naprawdę sporo kontentu. Do tego możliwy koop i masa kontentu w otwartym świecie, który jest naprawdę spory. Open world jest pełen w minigierki, znajdźki oraz losowe zdarzenia, które no niestety się powtarzają, natomiast jedno jest w tej grze pewne. Twórcy chcieli tam zaimplementować sporo systemów R P G owych, które zdaniem recenzentów nie do końca wyszły tak, jak miały wyjść. Natomiast pojawiają się tam sidequesty, które są często ciekawsze niż główna oś fabularna, ponieważ mają swoje własne wątki, które z chęcią śledzimy. A wracając jeszcze do tych systemów R P G owych i tej całej progresji, no to standardowo jak na tego typu gry przystało mamy mnóstwo elementów ekwipunku, materiałów do zbierania oraz statystyk, w czym naprawdę można się pogubić i jeśli tylko chcecie, możecie to studiować bez żadnego problemu.
Azjatycko brzmi mocno.
Natomiast pojawia się tam specjalna opcja, czyli tak zwany Quick Advance. Jest to system, który powoduje, że ekwipunek ulepsza się automatycznie za pomocą tak naprawdę jednego przycisku. I o ile często jest to wymieniane jako wada, to ja akurat rozumiem ten system, szczególnie jeżeli chodzi o wersje mobilne, no bo tak, gra wyszła także na Androidy i iOS-a, jak i P C-ty Windowsowe czy PlayStation pięć. Oczywiście jest to rzecz opcjonalna, jeżeli tylko chcecie, no to możecie sobie ekwipunek ulepszać samemu, natomiast jest taka opcja dla osób, które nie do końca chcą się bawić w studiowanie tychże elementów.
Kurwa, zbyt dużo liczb na ekranie na prosty mózg orka.
Jeżeli chodzi o kooperację, no to gra oferuje sporo trybów kooperacyjnych, mamy tam bossów, których możemy pokonać z teamem, a system walki raczej przypomina M M O, aniżeli jakieś slasherowe gry akcji. Mamy dostępnych siedem broni, a każda wiąże się oczywiście z różnym stylem i umiejętnościami. System walki polega na parowaniu, unikach i blokach oraz łączeniu ataków w kombosy. Można także używać automatycznego parowania i o ile mamy tam sporo grup przeciwników, no to bossowie są raczej powtarzalni, więc nie liczcie tutaj na to, że dostaniecie coś z najlepszych Soulsów. Raczej dobrze do tego podchodzić z dystansem i na luzie. Gra ma także pewne problemy techniczne. Po pierwsze, słabą angielską lokalizację, polski tu już w ogóle nie ma, wiadomo, bugi, nakładające się kwestie dialogowe, mamy tam rozjechane napisy, znikający dźwięk oraz Czasami zdarzy się tak, że nie zadziała Wam skok, bieganie po ścianie, czy zlaguje Wam się menu. No i na pewno zastanawia Was także kwestia mikropłatności, no bo takowe są w grze, jest to tytuł darmowy, więc twórcy chcą na tym jakoś zarabiać.
Jest pay to win czy nie?
No i okazuje się, że nie są one tam inwazyjne, no bo twórcy postanowili, że będą zarabiać na elementach kosmetycznych, skinach do broni, efektach wizualnych umiejętności czy battle passie i nie ma tam czegoś w stylu pay to win. I myślę, że warto sobie przeczytać kilka opinii graczy. Bardzo fajna gra, śliczna grafika, łatwe do ogarnięcia sterowanie i przyjemny system walki. Polecam. Dla ludzi lubiących klimat Souls-like azjatycki R P G super sprawa. Gra ma jeden minus. Interfejs jest do wywalenia, tragiczny, nieintuicyjny, jest w nim wszystko tak poukrywane, że zanim człowiek dokopie się do tego, co trzeba, mijają wieki.
No, mobilkowy bardzo.
No i to jest też rzecz zauważana przez wielu recenzentów, jeżeli chodzi o ten tytuł. I na Steamie w tym momencie osiemdziesiąt pięć procent recenzji jest bardzo pozytywnych, a jest ich ponad czternaście tysięcy, więc wyniki są prześwietne. Na Metacriticu prezentuje się to nieco gorzej, natomiast jeszcze raz podkreślam, jest to najbardziej trendująca obecnie gra na Steamie. A ja zapomniałem jeszcze dodać, że jest to tytuł opracowywany przez Everstone Games i jest to ich pierwsza gra. A za wydawnictwo odpowiada NetEase, których to możecie kojarzyć chociażby z Marvel Rivals.
To jest ciekawe, że NetEase, który był taką wielką kurwa korporacją, raczej kojarzoną z wyzyskiem, wypuszcza kolejną grę, która nie ma systemów pay to wina i wychodzi na to, że dobrze sobie radzi.
Wydawnictwo odpowiada NetEase, których to możecie kojarzyć chociażby z Marvel Rivals. Polskie symulatory często okazują się naprawdę mocne. Kojarzycie Mirek Handlarz Symulator? Jest to tytuł, który poszedł viralem na Exie, a trailer wygląda przemocarnie, rzućcie tylko okiem. Mamy tam całkiem sporo gameplayu, no i ten polski disco-polowy klimat. Naszym celem jest stworzenie dużej handlowej firmy oraz bycie najlepszym Mirkiem w całej wsi.
Zajebiste.
No i cóż, zaczynamy od kolekcjonowania pierwszych rzeczy na handel, a kończymy z imponującymi projektami na koncie. I standardowo system tej gry polega na tym, jak zarobić, a się nie narobić. W grze mamy takie elementy jak szpachelka czy cofanie licznika i powiem szczerze, że zupełnie nie dziwię się, że ta gra poszła viralem na Exie.
<laughs>
Na ten moment gra znajduje się na etapie produkcji, no i nie ma wyznaczonej daty premiery, ale twórcy podziękowali graczom za duże zainteresowanie i napisali, że w tym momencie skupiają się między innymi na udoskonalaniu ekonomii, a gra zmierza jak na razie tylko na pecety.
Ja w to muszę kurwa zagrać.
Siemano, wtrącę się na szybko, bo Danny jest w Tajlandii i ma dwudziestą czwartą albo pierwszą w nocy, więc nie ma jak tego nagrać, ale y, trzeba powiedzieć sobie o nominacjach do The Game Awards, które zostały ujawnione dzisiaj.
O, co mamy?
No i moi drodzy, jest na co popatrzeć. Już można głosować, zostawiam wam link w opisie dla tych, którzy chcą sobie oddać głos na własną rękę.
Clair Obscur.
Proszę państwa, mamy całą listę. W tym roku obyło się bez jakichś większych przekrętów. Ym, oczywiście są decyzje, z którymi się nie do końca zgadzam, jak na przykład najlepszy występ aktorski i mamy tutaj Bena Stara, Charlie'ego Coxa, Erikę Ishii, Jennifer English, Konotatsu Kato i Troya Bakera, a na przykład y, według mnie y, cholernie brakuje tutaj Aarona Paula za rolę Roberta Robertsona trzeciego.
w Dispatchu. Erika jeśli wcale nie pokazała się z jakiejś fenomenalnej strony w Ghost of Yotei, żeby móc przebić Aarona Paula, więc ja bym ją tutaj podmienił. Nie jestem w stanie zrozumieć, jakim cudem w Best Audio Design nie znalazło się Arc Raiders. Ta gra ma jeden z najlepszych audio designów, jaki ja słyszałem od dawna, chyba od czasów Battlefielda jeden. I ironiczne jest to, że to przecież są ci sami ludzie. W muzyce brakuje mi oczywiście Kingdomka, brakuje mi też Kingdoma w Game Direction, ale jeżeli chodzi o Game of the Year, czyli najważniejszą kategorię, no to mamy tutaj gry takie jak Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy, Death Stranding dwa On the Beach, Donkey Kong Bananza, Hadesa dwa, Hollow Knight Silksonga, no i K C D dwa. I ja oddaję tutaj głos na Kingdoma i tutaj po raz kolejny Arc Raiders, gdzie jest Arc Raiders, nie?
Przeglądam zaraz.
Szkoda, szkoda, że się nie pojawiło. Spodziewałem się, że nie zostanie nominowane, powinno zostać nominowane, no ale yy, tak się nie stało. W obecnej sytuacji Kingdom Come Deliverance dostaje ode mnie głos i liczę na to, że wygra. Ale jeżeli wygra Ekspedycja, czy jeżeli wygra na przykład Hollow Knight Silksong, to nie będę się złościł. Będę się złościł, jeżeli wygra Donkey Kong Bananza. Ale to dlatego, że nie grałem i jestem tylko ignoranckim hejterem Nintendo.
Dobra. Kurwa, ciekawe newsy.